Dla balonów. Dla balonów.
Baloniki dla balona.
Może tak.
To nie, to ja szybciutko.
Spotykamy się w tym nietypowym miejscu pod biurem poselskim posła Prawa i Sprawiedliwości Bartosza Kownackiego w związku z jego homofobicznymi wypowiedziami na temat instalacji artystycznej Tęcza w Warszawie.
Abstrahując od niewiedzy posła Kownackiego, jaka była idea powstania tej tęczy, uznaliśmy, że, że nie możemy być obojętni na ten skandaliczny wpis na portalu społecznościowym. Gdyby poseł Kownacki był zwykłym posłem Prawa i Sprawiedliwości, gdyby był zwykłym homofobem, jakich wielu po prawej stronie sceny politycznej, uznalibyśmy, że może nie warto walczyć z wiatrakami, ale poseł Kownacki jest zagorzałym katolikiem, jak sam deklaruje, a przede wszystkim jest adwokatem i uznaliśmy, że zarówno katolika, który kieruje się w życiu wartościami chrześcijańskimi, w tym też tolerancją, ale również adwokatowi, który w swojej pracy zawodowej jest osobą zaufania publicznego i reprezentuje wiele osób, to nie można pozwolić na to, aby w tak prymitywny sposób stygmatyzował ludzi i, i żeby w tak prymitywny sposób przykładał się do tego, co się działo jedenastego listopada w naszym kraju. Uznaliśmy, że ta symboliczna tęcza i do tego ta książka autorstwa Roberta Biedronia, Tęczowy Elementarz, przekażemy z autografem oryginalnym i pozdrowieniami od Roberta Biedronia. Przekażemy posłowi Kownackiemu po to, aby skłonić go do pewnej refleksji nad swoim poniedziałkowym zachowaniem.
Książkę o tolerancji w związku z poniedziałkowym wpisem.
Bardzo proszę, Państwo nie byli zaproszeni.
Ale nie idziemy na konferencję prasową.
Dobrze, proszę sobie tą książkę zabrać, ponieważ Państwo po tylko w dniu dzisiejszym się dowiedziałem, co zostało przez środowiska z Wami związane, zrobione. Straciliście jakąkolwiek legitymację moralną do tego, żeby w tej sprawie się wypowiadać. Dziękuję, o, o reszcie powiadamy dziennikarz na Dziękuję, do widzenia.
Proszę, czyli odmawia pan przyjęcia. tak?
Oczywiście, dziękuję.
Czyli jako osoba publiczna nie, nie będzie pan się hamować przed chamskimi i ordynarnymi wpisami. Też osoba, która organizuje kongres przeciwko ateizacji, która powinna kierować się tolerancją, e, moralnym postępowaniem. Uważa pan, że to jest e, właściwe postępowanie i nie zamierza pan nic w tym kierunku zrobić.
Tak jak panu powiedziałem, teraz jest czas dla dziennikarzy. Bardzo dziękuję.
Dobrze, dziękujemy również.
Do widzenia. Jeżeli pan chce ze mną porozmawiać, zapraszam, proszę się umówić.